Cześć! Tu Janek z kanału Bricks Ricks. Dzisiaj przyszedł czas na recenzję zestawu sześćset trzy czternaście, czyli pościg za furgonetką z lodami. Zapraszam! Ten zestaw to pierwsza nowość na moim kanale z roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Zestaw kosztuje katalogowo sto dwadzieścia złotych bez grosza, zawiera trzysta siedemnaście elementów, trzy minifigurki, a najtaniej można zdobyć ten zestaw za dziewięćdziesiąt złotych. Na przedniej stronie pudełka widzimy, jak furgonetka z lodami kradnie bankomat, ale pojawia się też radiowóz policyjny. Widzę także, że furgonetka może otworzyć tego wielkiego loda na dachu i strzelać. Na tyle mamy różne scenki i tych złoczyńców. O ile dobrze widzę, tutaj do figurek można założyć włoski lub rożka. Widzę także, że figurki mają strój sprzedawcy lodów, ale także strój złodzieja. Teraz czas otworzyć ten karton i sprawdzić, co się tam znajduje w środku. Dobra, otwieramy. Mamy tak, mały arkusz naklejek. Mamy dwie instrukcje, do których mamy taki papier inny, taki kredowy, według mnie trochę gorszej jakości, ale powiedziałbym, że są ładniejsze rysunki, co tam budujemy, niż te, które były w starszych instrukcjach. Z, z tyłu mamy polecone nowe zestawy z Lego City, ale widzę, że tylko te z policji. Mamy posterunek policji, radiowóz policyjny, ten nasz zestaw, czyli pościg za furgonetką z lodami, mobilne centrum dowodzenia policji i jest jeszcze napad na bank. Gdy otworzymy instrukcję i zaczniemy budować, to na dole mamy taki pasek z panią policjant, który pokazuje, na jakim poziomie jesteśmy, ile nam jeszcze zostało do ukończenia budowania. Są trzy woreczki. O, i już widzę tutaj ten strój złodzieja. No to co, biorę się do budowania. Dobra, zbudowałem już ten świetny zestaw. Na początku przetestujmy sobie strzelanie.
No szkoda, że nie możemy strzelić mając zamkniętego tego loda, że naciskamy tutaj, y, on się otwiera i ten pocisk wylatuje, ale to mogłoby być niebezpieczne, więc aby strzelać musimy otworzyć tą pokrywę y, i dopiero strzelić. O, nawet nieźle poleciało. Mamy trzy takie pociski. Jest ten zielony, co poleciał, niebieski i różowy. Więc jak strzelimy, to możemy od razu załadować kolejny pocisk i strzelać dalej. Tym lodem możemy tak, także tak poruszać yy, yy, i celować w różne strony. Przyszedł czas, aby przyjrzeć się tej furgonetce. Kolejny minus, że nie możemy otworzyć dachu. No otworzyć byśmy mogli, no bo to jest klocek i wszystko możemy otworzyć. Ale Lego nam mówi, abyśmy otworzyli sobie z boku i tutaj się bawili. Zajrzyjmy się sobie tutaj. W środku, w tym pudle mamy piłę do kradzieży. Tam z tyłu są jeszcze dwa lody oraz tutaj jest jakiś radar. Możemy też tutaj sobie dać minifigurkę, która tutaj może sobie siedzieć i patrzeć na ten radar. Z tyłu jest rejestracja. Z dwóch stron są naklejki, na których jest menu. Z przodu jest napis Ice Cream. Oprócz tego wielkiego loda jest też logo. Z boku mamy napis Real Ice Cream, czyli prawdziwe lody, aby nikt nie miał wątpliwości, że to jakieś rabusie. Z przodu jest wystający silnik, jest zderzak i jest rejestracja. Tutaj są jeszcze okna otwierane, już pokazuję. Można otworzyć okno tutaj i okno z tej strony tutaj też, aby przyjmować klientów. Jeżeli chodzi o bankomat, to jest normalnie zrobiony. No jest logo banku, jest klawiatura, aby, yy, aby wpisywać PIN, a gdy zajrzymy tutaj na dół, yy, to znajdziemy dwie stówki. Dobra, pora na radiowóz, który ma otwierany dach. Nie ma także rejestracji. Z boku y, są, jest napis Police. Z przodu na masce ma logo policji. Szkoda, że tutaj nie zastosowano takich gładkich y, takich gładkich elementów, bo na pewno wyglądałoby to lepiej. Y, m-, ten pojazd może być przystosowany do jazd-, do jeżdżenia w nocy, ponieważ są, y, są tutaj elementy takie odblaskowe, ale także, y, nie muszą być to odblaskowe, po prostu Lego mogło wprowadzić taki jakiś, y, nowy, y, kolor. Co wyróżnia ten pojazd? Już Wam mówię. Z tyłu mamy takie pudełko z kolczatkami i możemy to pudełko obrócić, yy, właśnie obrócić i kolczatki wtedy wylatują. To jest fajne w tym zestawie. No jak to radiowóz ma koguty na górze. Jak we wstępie słyszeliście, ale powtórzę jeszcze raz. W zestawie mamy trzy figurki. Są dwaj złodzieje i pani policjant. Jeżeli chodzi o panią policjant, ma strój taki, jak prawie wszystkie figurki, które są policjantami, więc tej figurce nie ma co się za bardzo przyglądać. No zobaczmy buźki z jednej strony. Jest taka codzienna minka, a z drugiej jest z czegoś zadowolona. Przechodzimy do złodziei. Jeżeli chodzi o tego różowego, to ma fartuch. No, ma fartuch więzienny, więc na razie nie wygląda na sprzedawcę lodów. Jest ta maska złoczyńcy, ale jak mu założymy tego rożka, to teraz bym powiedział, że wygląda na sprzedawcę lodów. A jeżeli nie chcemy, aby on nosił rożka, to możemy mu założyć taką czapkę. Podobnie jeśli chodzi o drugiego złodzieja, to tutaj mamy taką samą sytuację, tylko że ta pani ma jakąś koszulę więzienną i zamiast czapki ma włosy i w ręce trzyma łom. A tak wygląda ta pani w rożku. Jeszcze w tym zestawie mamy taką funkcję bawialną, że podczepiamy tą linę tutaj do bankomatu, ciąg-, ciągniemy za pojazd i możemy wyrwać ten bankomat razem z pieniędzmi. Moja ocena końcowa to mocne dziewięć na dziesięć, ponieważ gdyby tutaj, y, właśnie w tej furgonetce można było odczepiać dach, to bym dał dziesiątkę. Fajnie by było to, co mówiłem jeszcze wcześniej, że gdyby się naciskało, yy, i by właśnie by się to samo otwierało, to też by było fajne, yy, ale, ale jak już też wcześniej mówiłem, to mogłoby być niebezpieczne.
Yy... No i z tych minusów to myślę, że to na tyle. I to było tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to koniecznie subskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem i zostawcie łapkę w górę. Piszcie w komentarzu swoją opinię tego zestawu i możecie też napisać, czy macie zamiar go kupić. My widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!